Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Chciałabym, przepraszam za ten bajzer, ale to wiecie. Yy, chciałabym dzisiaj Wam pokazać mój nowy uwiąz. Jest on, więc on jest taki. Sekundka. Sekunda. O, on taki. A tutaj jakiś taki przywiązka. Tak, jest on długi. Tak, tutaj spokojnie dochodzi. Tu gdzieś jest koniec. Tak. Tak jest złożone. I jest on fioletowy. Już pokazuję, jak on działa. Sekundę, pójdę po jakiegoś konia. Czyli na przykład tego, tak? Tego użyję. Aha. Tak? To po prostu mam tu taki karabinczyk. Nie wiem, czy widzicie. Przepraszam, możecie słyszeć moją świnkę, ale ona już myśli, że coś mam do niej do jedzenia. Tutaj po prostu przypinamy i mamy. I to jest moim zdaniem świetne. Kolejną rzeczą, już to nie będzie trochę do koni, bo wejdę trochę do telefonu. Mam tu oprawkę taką na iPhone'a. Tak? To taka na iPhone'a y, czwórkę. Y, następną rzeczą jest to takie coś. Nie wiem, jak to mogę nazwać. Yy, może mam to jako tu ozdóbka, czy jakoś takoś, czy tu jakieś takie przytrzymanie. Ale na ogół jest to w ogóle fajne, te trzy rzeczy, czyli uwiąz, karabinczyk, drugi mój karabinczyk, nie wiem co on to robi, ale mam drugi. Nie, czekaj. O, i okładka na telefon. Yy, podobają mi się te trzy rzeczy. I tak. Yy, chciałabym Wam teraz szybko pokazać, jak ja, bo to naprawdę był naszyjnik tak naprawdę i chcę Wam pokazać, że tutaj robi się tak, że tutaj przyczepię i na drugą. Czyli tak, okładka, karabinczyk, szybka, koń, yy, koń to nie, yy, i uwiąz. Yy, chciałam szybki filmik zrobić, ponieważ nie mam co do nagrywać, ale jak coś to po prostu cześć.